Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia is all I got left. I don't know what stressed me first, how the pressure was fed, but I know just what it feels like to have a voice in the
Siemanko, witam wszystkich, z tej strony Projekt, a w tle widzicie gameplay z Call of Duty Black Ops dwa i jest to Team Deathmatch na mapce Jemen. Jak widzicie, grałem sobie tutaj bronią M S M C z tłumikiem, chwytem przednim oraz na trzecim dodatku były to szybkie magazynki. Później, gdy skończyła mi się amunicja, bo nie posiadałem w tym meczu akurat padlinożercy, podniosłem Skorpiona Evo, którym też nawet nieźle się grało. Perki, jakie tutaj używałem, była to waga lekka, twardy zawodnik oraz zręczność. Używałem tutaj również C cztery oraz ładunku porażającego. Jak widzicie, scorestreaki na ten mecz były to B S P, Counter B S P oraz orbitalny B S A T. Udało mi się w tym meczu zdobyć medal bezwzględnego, czyli piętnastu killi bez żadnego zgonu, oczywiście wszystkie kille z broni. Ale przejdźmy już do tematu komentarza. No więc tak no. Chciał, jak widzicie, jest to mój pierwszy dopiero komentarz na moim kanale i ogólnie na YouTubie. No więc wypadałoby coś powiedzieć o tym kanale, co zamierzam na, nie, na niego wstawiać, no i jakieś istotne informacje przekazać wam. No więc tak, no będę chciał tutaj umieszczać filmiki z komentarzem do Call of Duty, no może kiedyś do Battlefielda, chociaż no wątpię w to, bo, bo na razie no Battlefield bardzo mi klatkuje, nie jak gram, ale gdy nagrywam właśnie, a tam kina nie ma, więc no ciężko jest coś ugrać, nagrywając przy dwudziestu F P S-ach grając. No krótko mówiąc, coś w tym stylu jak Loczek, Yoshi, no Private Pie, tylko że wiadomo, no jak na razie to w dużo mniejszej skali. Jak słyszycie, moje mikro nie jest też za super. Jest to po prostu zwyczajny mikrofon wbudowany do mojego laptopa, ale no nie, za niedługi czas będę kupował jakieś lepsze mikro. No może też nie jakieś super z typu Blue Yeti czy jakiś tam, no ale zawsze będzie lepsze od tego zwykłego wbudowanego. No ale przecież oprócz mikro, no myślę, że liczy się również komentarz, no i gameplay dobry, no co niestety działa na moją niekorzyść, bo nie jestem już jakimś wszech proelokoksem, że wbijam jakieś sto plusy, czy nawet pięćdziesiąt plus, nie ograłem jeszcze nigdy. No jest ciężko, no. No ale mam nadzieję, że nadrobię to moim komentarzem, no chociaż teraz też mój komentarz pewnie woła po pomstę do nieba, no bo no ciężko, no jeszcze nie jestem jakimś tam super komentatorem i popełniam dużo błędów w tym, w tym co teraz mówię. No i wiadomo, <laughs> zacinam się, jakoś nieskładnie mówię, w ogóle mój głos i tak dalej. No ale jeżeli widzicie jakieś błędy, małe, większe, no to proszę napiszcie mi w komentarzu. Na pewno będę starał się jak najlepiej dla was komentować i poprawiać błędy. Starać się z komentarza na komentarz coraz lepiej to robić. No więc proszę was, zamie-, zamieśćcie jakiś komentarz z konstruktywną krytyką, jeżeli widzicie jakieś bardzo wielkie błędy.
No oczywiście dajcie lajka, jeżeli podobało wam się, to naprawdę zmotywuje mnie nieźle do dalszej pracy. No jeżeli chcecie komentować, komentować mój kanał na bieżąco, no i oczywiście oglądać wszystkie filmiki, które wstawiam, to dajcie mi subka, co jeszcze bardziej zmotywuje mnie do dalszej pracy. Ale widzę, że gameplay się kończy, więc ja się na razie z wami żegnam. Narka.